Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na odcinek, w którym podsumuję obecny tydzień w WWE. Przedstawię po części najważniejsze wydarzenia oraz na końcu odcinka pokażę Wam mój wybór z postaci ulubieńca tygodnia oraz MVP tygodnia. Chcę przekazać takie luźne podsumowania trwające od 3 do 5 minut, aby nie opisywać wszystkich zbędnych sytuacji. Raw zaczęło tak jak w poprzednim tygodniu z MVP, Bobbym Lashleyem i jego dziewczynami. Drew McIntyre i Kofi mieli coś do powiedzenia, gdyż oboje byli zamieszani w porażkę mistrza w main evencie Raw. Adam Pearce zadecydował o walce o miano first contendera pomiędzy Drew a Kofim. Nie dostaliśmy zwycięzcy, bo Lashley i MVP w tym samym momencie zaatakowali uczestników walki i jak się później dowiedzieliśmy, walka zostanie powtórzona za tydzień o tej samej stawce. Dostaliśmy w trakcie tygodniówek proma z backstage'ów wydawane przez gwiazdy Raw, które hypowały powrót publiczności już za półtorej miesiąca. Rhea Ripley nie dała rady pokonać według zakładu z Flair Nikki Cross w 2 minuty. Następnie Charlotte pokonała Asukę via roll-up. Cedric Alexander pokonał Sheltona Benjamina. Przed walką wygrany tego pojedynku wygłosił emocjonalny promo. Riddle po naprawdę fajnej walce pokonał Xaviera Woodsa. W main evencie Natty i Tamina w rewanżu poprzedniego rewanżu pokonały Baszler i Jax. W pojedynek wmieszał się Reginald, który odwrócił uwagę Shayny, przez co ta wkurzyła się i nie zdziwi mnie ich potyczka w najbliższym czasie. W NXT Shotzi Blackheart i Ember Moon w openerze pokonały mistrzynię NXT Raquel Gonzalez i Dakota Kai. Pete Dunne pokonał powracającego po kontuzji Bobby'ego Fisha. Mercedes Martinez pokonała Zaydę Ramier i po walce usłyszeliśmy poznaki Tianszy i zamarkowała jej znak na ręce Martinez. Cameron Grimes i Ted DiBiase Sr. mieli coś sobie do wyjaśnienia. Proma przerwał im LA Knight, który nie czekał długo i po krótkiej wypowiedzi zaatakował Grimesa, a następnie DiBiase wygłosił ten swój charakterystyczny śmiech. Frankie Monet w swojej pierwszej walce w WWE pokonała Corey Jade. Bronson Reed wygłosił pierwsze promo jako mistrz North American. Poznaliśmy prawdopodobnie pierwszego jego rywala, którym jest Santos Escobar z grupą Legado del Fantasma. Bronsonowi przed atakiem heelów pomogli MSK. W main evencie walka o główny pas NXT. Karrion Kross pokonał pretendenta Finna Balora, co było jak dla mnie pewnikiem. SmackDown otworzyła wymiana zdań przez Street Profits i The Usos, którzy już długi czas nie walczyli jako tag team i w końcu dostają pierwszą walkę. Wygrali ją na Profitsów i idą na pasy tag teamowe SmackDown. Natty i Tamina pokonały The Riot Squad. Bianca Belair pokonała Carmellę, podczas gdy Bayley wygłupiała się przy stole komentatorskim na majku. Seth Rollins wygłosił promo o dalszych planach. Kevin Owens pokonał Apollo Crewsa via DQ po interwencji Commandera Aziza. Shinsuke Nakamura ponownie przy boku Ricka Boogsa pokonał Chada Gable'a.
Walka o pasy tag teamowe SmackDown nastąpiła w main evencie i ta była walka handicapem 1v2, bo Rey nie mógł wystąpić z powodu anonimowego ataku na niego wcześniej na backstage'u. Dominik podjął rękawice i dał radę, lecz starszy Mysterio pomógł synowi, bo pod koniec wszedł do ringu, przez co odwrócił uwagę Dirty Dogs. The Usos mieli face to face z czempionami, a mistrz Universal patrzył na wszystko w swoim pokoju. Teraz czas przedstawić MVP tygodnia, został nim Karrion Kross. Ulubieńcem tygodnia została Bayley. To było na tyle, jeśli podoba Ci się moja produkcja, możesz zobaczyć inne filmy na moim kanale. Do usłyszenia.